Przemysław Baraniecki, Instytut Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich i Państwowy Instytut Badawczy z Poznania. Prezentuję Państwu dwie odmiany konopi hodowli naszego instytutu, odmianę białobrzeskie i odmianę Henola. Obie odmiany to odmiany jednopienne. Odmiana białobrzeskie to sprawdzona, już długo uprawiana, długo w rejestrze utrzymywana odmiana włóknista, charakteryzująca się wysokim plonem włókna, wysoką zawartością włókna. Ta zawartość sięga 30%. Jeżeli weźmiemy pod uwagę plon słomy sięgający 10 ton z hektara, to oznacza, że plon włókna od tej odmiany to jest około 3 ton z hektara. Odmiana również chętnie uprawiana na nasiona. Plon nasion u tej odmiany waha się od 0,8 do 1, a czasami nawet przy odpowiedniej agrotechnice powyżej 1 tony z hektara. Również odmiana chętnie uprawiana na ekstrakty CBD z uwagi na bardzo ciekawy profil poszczególnych kanabinoidów. Zarówno odmiana białobrzeska, jak i Henola są to odmiany bezpieczne w uprawie, zawierają poniżej 0,2% tetrahydrokanabinolu, który jest związkiem regulowanym ustawowo w konopiach. Odmiana Henola to nasza najnowsza odmiana, odmiana również jednopienna, ale w odróżnieniu od białobrzeskiej jest to odmiana stricte nasienna, odmiana oleista. Jest to pierwsza w Polsce, pierwsza w Europie i najprawdopodobniej również pierwsza w świecie odmiana oleista wprowadzona do uprawy, charakteryzująca się bardzo wysokim plonem nasion w porównaniu do odmian krajowych jednopiennych. Ten plon jest 2-2,5 raza większy. Przekłada się to na plon w wysokości około od 1,5 do ponad 2 ton z hektara, o czym świadczą niezależne wyniki doświadczeń. A w naszych badaniach przy odpowiedniej agrotechnice plon nasion przekracza 3, a nawet 4 tony z hektara, a zatem zbliża się poziomem do plonowania rzepaku. Obie odmiany bardzo dobrze przystosowane do warunków klimatycznych Europy Środkowej i z powodzeniem mogą być uprawiane w Polsce, jak i również w Europie.
Ewa Przydanek, Instytut Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich, Państwowy Instytut Badawczy z Poznania. Przedstawiamy Państwu dwie odmiany naszych roślin zielarskich, ostropest plamisty i papryka roczna. Ostropest plamisty charakteryzuje się wysoką wydajnością plonu nasion, 1,5 tony z hektara, oraz dużą zawartością flawonolignanów w przeliczeniu na sylibinę powyżej 3%. Surowiec zawiera również flawonoidy, witaminy, cukry, białka, tłuszcze.
Surowiec jest wykorzystywany do produkcji preparatów o działaniu na wątrobę. Plantację papryki rocznej zakładamy z roślin wyhodowanych pod osłonami. Folie, ciepłe szklarnie. Owocem papryki jest jagoda o stożkowato wydłużonej, grubej i twardej owocni. Surowcem są wysuszone owoce. Surowiec stosowany zewnętrznie w bólach, w stanach zapalnych, bólach reumatycznych i neurologicznych. Sproszkowany owoc papryki jest ostrą przyprawą potraw. Cechą charakterystyczną dla odmiany Wulkan są duże owoce o dobrym wybarwieniu. Plon suchych owoców w sprzyjających warunkach to 2 tony z hektara. Plon nasion 100 kg z hektara. Odmiana Wulkan jest też dobrze przygotowana do uprawy w naszym klimacie. Zachęcam do uprawy papryki odmiany Wulkan.
Marcin Praczyk, Instytut Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich, Państwowy Instytut Badawczy w Poznaniu. Prezentujemy Państwu dwie odmiany lnu uprawnego, odmianę lnu oleistego Bukos oraz odmianę lnu włóknistego Jan. Obie te odmiany cechuje bardzo wysoka odporność na choroby grzybowe, zwłaszcza fuzariozę. Odmiana Bukos ze względu na to, iż jest odmianą oleistą, charakteryzuje się wysokim plonem nasion, który przy odpowiedniej agrotechnice i sprzyjających warunkach pogodowych może przekroczyć 2 tony z hektara. Jest to odmiana cechująca się wysoką zawartością wielonienasyconych kwasów tłuszczowych z grupy omega-3, co powoduje, iż jest ona źródłem wysokiej jakości surowca do wytwarzania prozdrowotnych produktów. Badania wykazały również, że rośliny odmiany Bukos w większym stopniu tolerują okresowe niedobory wody w glebie w porównaniu do wielu odmian polskich i zagranicznych. Z kolei odmiana Jan charakteryzuje się podwyższoną odpornością na suszę oraz wysoką zawartością włókna. Średnia zawartość włókna wynosi mniej więcej 24%, co przy wysokim plonie słomy kształtującym się na poziomie mniej więcej 8 ton z hektara umożliwia uzyskanie ponad 1,5 tony włókna z hektara uprawy. Z kolei podwyższona odporność na suszę w dobie postępujących zmian klimatycznych powoduje, że plony są bardziej przewidywalne i stabilne. Zachęcam wszystkich do obsiewu swoich plantacji kwalifikowanym materiałem siewnym odmian Bukos i Jan.